Telewizja Polska TVP Info. Ja mam pytanie dotyczące odwołania Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów. Dlaczego taka komisja miałaby zostać odwołana? Ja wiem, że pan marszałek mówił o tym, że od tego są służby specjalne, żeby takie wpływy badać, ale to w takim razie ja zadam w kontrze do Komisji do spraw badania, do spraw Pegasusa. To czy tych tutaj, tej sprawy nie mogą też badać służby specjalne, skoro tamta komisja do spraw badania rosyjskich wpływów ma zostać odwołana?
Już panu wyjaśniam.
Mhm.
Cały problem polega na tym, że jeżeli chodzi o używanie Pegasusa, to służby specjalne są podejrzane o używanie go w nieuprawniony sposób. A więc jeżeli teraz mielibyśmy oczekiwać, że służby specjalne, które są o coś podejrzane, wyjaśniają sprawy związane z tym, jak działały służby specjalne, to obawiam się, że nie bylibyśmy wystarczająco efektywni. Bo jeżeli masz co do kogoś jakieś podejrzenia, to prosisz innych, żeby zweryfikowali te podejrzenia, a nie samego zainteresowanego. Jeżeli podejrzewamy, że ktoś kręci, oszukuje, zdradza, to nie powołujemy go do komisji w sprawie jego krętactw, oszustw i zdrad. Tylko formujemy komisję, która będzie w stanie to ocenić i powiedzieć nam, czy ten Pegasus został kupiony legalnie, czy był używany legalnie. To bulwersuje miliony Polaków. Bardzo chcielibyśmy to wiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o komisję dotyczącą badania wpływów rosyjskich, przypomnę panu, ale też i wszystkim, że Prawo i Sprawiedliwość rządziło w Polsce 8 lat. Miało wszystkie narzędzia i wszystkie służby świata do tego, żeby złapać każdy wpływ rosyjski, jaki tylko mógł się w Polsce pojawić, ale z jakichś powodów tego nie zrobiło. Skoro tego nie zrobiło i przez 8 lat nie dostarczyło żadnego dowodu, że ta komisja ma sens, to należy się zapytać Sejmu, czy ta komisja ma sens. I właśnie to pytanie zamierzamy zadać. A wydaje mi się też, tak między nami mówiąc, że kilkaset tysięcy złotych wydawanych co miesiąc, co 2 miesiące, doliczę do tego biura i inne rzeczy, naprawdę mogłoby być spożytkowane w inny sposób, wesprzeć program in vitro, o którym wczoraj mówiliśmy i niektórzy z państwa z PiS-u martwili się, skąd pieniądze, jak to zrobić. Może wesprzeć podwyżki dla pielęgniarek, które niedługo będziemy procesować. Znajdzie się w państwie wiele celów, które te pieniądze chętnie przyjmą. To takie proste rozróżnienie.
Znaczy te wpływy rosyjskie też były wśród właśnie służb specjalnych w tamtych latach, tak samo jak służby specjalne korzystały z Pegasusa.
Bardzo dziękujemy.
Chce pan powiedzieć, że za rządów Jarosława Kaczyńskiego jako wicepremiera do spraw bezpieczeństwa w służbach polskich były rosyjskie wpływy? To chciał pan powiedzieć?
Nie chcę powiedzieć, że te wpływy mogły występować.
To przerażające.
Ja nie mówię, że one były. Ja nie wiem o tym, czy one były, ale te wpływy wśród...
A, czyli domaga się pan, żebyśmy zbadali teraz, czy w służbach zarządów wicepremiera Kaczyńskiego odpowiedzialnego za bezpieczeństwo byli rosyjscy agenci i rosyjskie wpływy, bo nie ma pan co do tego pewności.
Nie, nie... Znaczy, ja się niczego nie domagam, panie marszałku, tylko ja pytam o to, czy też to nie...
Aha. A nie, to ja też odpowiadam, bo ja z ciekawością przyjmuję pański punkt widzenia.
Czy to też... Tak, to właśnie o to pytam, czy to też nie powinno zostać zbadane, czy te wpływy wśród służb specjalnych nie były aktywne, tak samo jak służby specjalne. Tak, zadajemy pytanie, czy one w nielegalny sposób korzystały z Pegasusa.
Wie pan, ja porozmawiam z siłami politycznymi, może rzeczywiście trzeba to jeszcze bardziej wnikliwie sprawdzić, jak sprawował się wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński, jak sprawował się cały rząd PiSu w tej sprawie i czy nie dopuszczał do jakichś rosyjskich wpływów. Może ma pan rację, może powinniśmy się tym zająć, ale po kolei, zróbmy to wszystko po kolei. Afera wizowa, Pegasus, wybory kopertowe, w których ja brałem udział, moje nazwisko było na tych kartach, które później mielono bez sensu. Bardzo chętnie dowiemy się krok po kroku. Zapewniam pana, że chociaż jestem skromnym marszałkiem rotacyjnym i będę tu tylko 2 lata, to w ciągu tej kadencji naprawdę będziemy w stanie pokazać państwu prawdę przede wszystkim, bo prawda, jak mówił klasyk, nas wyzwoli w bardzo wielu obszarach naszego życia. Dziękuję państwu serdecznie.
Bardzo dziękujemy.